Oceniamy odległości, przygotowujemy w głowie taktykę strzelania.
Witamy Państwa w Dolinie Zamkowej. Dolina, jak tutaj wszyscy widzimy, jest rozległa i przepiękna.
Pani Katarzyno, poprosimy o przekazanie strzał.
Odbywają się pierwsze mistrzostwa w łucznictwie konnym. Te mistrzostwa będą się odbywać przez trzy dni w trzech kategoriach.
Tor polski, czyli długi, kręty, kilkusetmetrowy odcinek z wieloma strzałami. Jeżeli Państwo nie wiecie, to pochwalimy się. Tor polski to jest pomysł nasz, polskich łuczników. Ponad dziesięć lat temu stworzyliśmy przepisy do tej konkurencji. Tarcze punktowane od jeden do pięciu. Przenosimy się teraz na górę i przed zamkiem mamy tor prosty o długości dziewięćdziesiąt metrów. I na tym torze strzelamy konkurencję rajd, czyli konkurencję opartą o przepisy koreańskie. To jest w, w żargonie łuczniczym dwa trzy trzy, czyli dwa przejazdy do dwóch tarcz, dwa przejazdy do trzech tarcz w jednym ustawieniu i dwa przejazdy do trzech tarcz w innym ustawieniu. A kolejna, kolejna konkurencja też rozgrywana tutaj na, na terenie płaskim. Po zakończeniu rajdu będziemy strzelali konkurencję Tower. I to już jest konkurencja oparta na przepisach węgierskich, gdzie jest jeden cel, na, jedna duża mata po, ustawiona na wysokości metr osiemdziesiąt, do której się strzela tyle, ile zawodnik da rady. Najlepsi strzelają po siedem osiem nawet strzałów. Dwa próbne przejazdy.
Bo nas tutaj widzi nas wszystkich i chciałbym prędzej zobaczyć i prędzej skończyć.
Udało nam się ściągnąć dwudziestu zawodników, co jest bardzo dużą liczbą, ponieważ takie pierwsze zawody, jak się gdzieś odbywają, to jest w granicach dziesięciu, piętnastu, także Zamek Golubski się cieszy taką popularnością, że łucznicy chcą przyjeżdżać do nas i teraz, kiedy się odbywa pierwszy turniej łucznictwa konnego, też nie zawiedli nas.
Bardzo ładnie. I ostatnia tarcza. Super. Dziękujemy bardzo. To minuta i dwadzieścia cztery sekundy. Brawo, Sara. Sędziowie zbierają strzały.
<laughs>
Z tego co słyszałem, Zamek Golubski będzie również reprezentować pani.
Tak, będę reprezentować Zamek Golubski, reprezentuję w łucznictwie pieszym, ale też w konnym i nie ukrywam, że to, że tu się odbywają te łucznictwo konne, no to jest jakby trochę tam moja <laughs> zasługa, ponieważ no lubię to i, i są fajni ludzie, fajne zawody.
Tor gotowy. Pani sędzio?
Skoro się odbywają w całej Polsce, to myślę, że tu są doskonałe warunki, żeby, żeby takie zawody się odbyły.
Panie Michale, zapraszamy.
Teraz będą przygotowywać się zawodnicy do startu próbnego, czyli bez strzelania w kłusie, będą przygotowywać sobie konia. Tak akurat jest grupa pierwsza lewo, praworęcznych, więc będą przygotowywać konie do, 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 do toru.
A naszej publiczności będę tłumaczyć na przykładzie Zosi. Zosia tutaj odda skok, skaczemy plus pięć punktów i strzelamy w skoku.
Zawodnicy praworęczni oglądają tor, ponieważ tarcze są rozstawione w różnych konfiguracjach, różnych odległości. Taka jest jedyna możliwość właśnie obejrzenia toru przed startem. Jeszcze dodatkowo będą mogli przejechać się kłusem, a potem już mamy przyjazdy normalnie punktowane.
Są faworyci, jest mistrzyni Anna Sokólska w łucznictwie konnym, jest Michał Sanczenko, też wielokrotny mistrz.
Pan Michał Sanczenko, bardzo ważna osoba dla łucznictwa konnego w Polsce. Jeden z decydentów tej dyscypliny, decydujący o tym, jak ona się w naszym kraju rozwinie.
No i są tacy nowi, młodzi juniorzy, którzy też są, nie ustępują w strzelectwie starszym.
Również współtwórca grupy.
Na początku strzelałam, znaczy jeździłam konno, potem doszedł do, do mnie łuk, co mi to łatwo, znaczy ułatwiło mi później dalej rozwijanie mojej pasji. No i udało mi się zdobyć różne medale na arenie międzynarodowej, tak jak w Iranie, Japonii, czy na mistrzostwach, ostatnio Mistrzostwa Europy w Francji i Mistrzostwa Świata w, w Iranie.
Widzę, konik się niecierpliwi.
Tak, <laughs> bardzo. Już jakby pierwszy raz tu jest i trochę dla niego to jest przeżycie.
Nowy teren to ma znaczenie.
Tak, no, tak, bardzo ma znaczenie. Jeździliśmy już w nowe miejsca, ale tu akurat nigdy nie był.
No właśnie, skoro nigdy pani tutaj nie była, jak pani ocenia ten teren, to jest dobry do tego rodzaju zawodów, czy trudny?
Y, trudny, ale ciekawy, fajnie jest, bo są różne górki, są różne jakieś zjazdy, podjazdy, różne jakieś rowy i tak dalej. Więc moim zdaniem ciekawy, po prostu do oglądania fajny.
Koń się nie boi, tylko się popisuje. Proszę zobaczyć, jakie piękne stójki. Jak widać, juniorka jest doskonałą amazonką. Tak, nie spada nawet, już jest, są elementy takie kaskaderskie. Wszystkie strzały muszą być zgodnie z regulami-, z regulaminami oddane w galopie. E, oczywiście koń może zwolnić, może przejść do kłusa, czy, do, czy nawet do stępa, czy zatrzymać się, ale musimy no, z powrotem przejść do, w galop i wtedy oddawać strzały, inaczej sędziowie tarczowi e, ich nie zaliczą. A na tym torze mamy dziesięciu sędziów tarczowych i dziesięć tarcz, więc jest dużo strzelania.
Moim zadaniem jest sprawdzenie, czy zawodnik wykonał prawidłowo przejazd oraz spisanie punktów, a także zebranie jego strzał.
Tor ma długość prawie sześćset metrów, każdy z zawodników przejeżdża ten tor dwa razy, więc jest dużo emocji, jest adrenalina. <laughs> Jak widać, ja skończyłem przed chwilą przejazdy, więc jestem jeszcze zdyszany. Fajny, fajny tor udało nam się ustawić, bo na tym terenie, na terenie Golubskiego Zamku są przepiękne i bardzo, bardzo dobre warunki do ustawienia naszej polskiej koronnej konkurencji, bo trzeba dodać, że ta, ta konkurencja Tor Polski, Polish Track, na świecie nazywany Hunt Track, to jest pomysł polskich łuczników konnych. Ponad dziesięć lat temu wymyśliliśmy przepisy do tej konkurencji i się przyjęła na całym świecie. Jest to jedna z trzech konkurencji, które są głównymi na Mistrzostwach Świata w łucznictwie konnym. Pani Beata Lewandowska na koniu o imieniu Przedzimek.
Jest oddany strzał. Nawrót. Wjeżdżamy na ten odcinek prosty i, i tutaj możemy strzelać do, wielokrotnie do tej tarczy. A jeszcze Państwu nie powiedziałem, że tarcze małe są punktowane od jeden do siedmiu, czyli najwyższy wynik to jest siedem punktów. Ta duża tarcza nazywana long shot, czyli, czyli odległość około trzydziestu pięciu do czterdziestu metrów, jest punktowana za dziesięć i jeszcze jest punktowana wielokrotnie. Więc jeżeli ktoś trafi trzy razy, to ma trzydzieści punktów. To można bardzo dużo zyskać. Dziewiąta trafiona, dawaj Beata, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dociągamy i jest. Brawo.
W tych zawodach w torze polskim, który się dzisiaj odbywa, najtrudniejsze jest to, że trzeba panować nad koniem, ponieważ jeżeli są tory takie proste, że tylko koń biegnie w prosto, no to tylko się skupiamy na strzelaniu. Jeżeli jest tor polski, to musimy tego konia pilnować i dodatkowo strzelać.
Szósta tarcza strzelona.
Przed chwilą zakończył się twój przejazd. Jak poszło?
Dobrze, bardzo dobrze nawet.
Ile punktów?
E, nie mam pojęcia jeszcze, okaże się później.
Przejazdy dosyć skomplikowane.
Mm, tak, e, było trzeba pilnować koni, było trzeba się obracać e, w siodle, było trzeba przypilnować, żeby szły w galopie.
Czy strzelanie na koniu z łuku to wymaga odpowiednich strzał i innych łuków?
Wymaga łuków krótkich. Na przykład taki jak tutaj mam, e, gdyby był dłuższy, mógłby zahaczyć po prostu o konia, byłoby po prostu niewygodnie.
A dobra. A strzały?
A strzały dopasowuje się tak naprawdę indywidualnie. Wszystko zależy od długości. Na przykład teraz korzystamy z y, specjalnych nasadek, y, które służą do szybkiego zakładania na cięciwę.
Dobra.
Specjalnie do łucznictwa konnego.
Mhm.
Jestem tutaj drugi raz i w sumie teren jest super. Jest naprawdę, ma duży potencjał do tego, żeby tu zrobić więcej właśnie takich skomplikowanych torów, bo każdy tor polski wygląda inaczej.
Ostatnia grupa, pierwszy zawodnik, ostatnie przejazdy toru na torze polskim.
Przed chwilą zakończy pan drugi przejazd, który był lepszy?
I ostatni na dół jest.
Drugi.
Dziękuję. Brawo.
Ja lepiej czułem się na drugim, aczkolwiek punktowo nie wiem, czy czasem pierwszy się nie okaże lepszy.
Brawo Zuzanna, brawo Oktawia.
Bo parę strzałów tarcz było pominiętych, ale ogólnie takie siedemdziesiąt pięć procent możliwości moich, myślę. Ale mm, koń poprawnie, ja dobrze strzelałem, ja więcej psułem niż koń.
Strzał, pierwsza tarcza zaliczona. Teraz offside.
Jak pan ocenia ten tor dzisiaj?
Ważniejsze. E, tor fajny. E, ten typ toru polskiego, mm, tor w jednym kierunku, jadą lewo, prawo ręczni. E, dużo takich rzeczy innowacyjnych, ale są to proste schematy, które były gdzieś jeżdżone. E, bardzo fajny jest na samym końcu podjazd. Stromy podjazd i długi ta dolinka tutaj daje niesamowitą możliwość wykorzystania tego, gdzie konie dosyć się męczą i to odczuwają, ale jest to bezpieczne.
Tor jest wolny, do widzenia. Przepraszam, do widzenia. Dzień dobry.
Nie? Konie zawsze pod górę wchodzą szybciej, ale e, wspinają się bezpiecznie.
Dzień dobry, Natalia i Laufer. Tor Przygotowuje się do trzeciej tarczy do przodu.
Zawodnicy, którzy tutaj startują, mają szansę, że tak powiem, dostać się do kolejnych mistrzostw, powiedzmy, nie wiem, Europy, świata. Jak to wygląda, jeśli chodzi tutaj o tą klasyfikację?
Tutaj zawodnicy zbierają punkty do ogólnopolskiego rankingu, a, ten, a miejsce w tym rankingu i u seniorów, i u juniorów decyduje o y, y, przynależności do kadry Polski na e, imprezy międzynarodowe. W tym roku we wrześniu mamy Mistrzostwa Świata Federacji I H A w Mongolii, a Federacja W H F, też międzynarodowa, przygotowała finał Pucharu Świata, który będzie rozegrany w grudniu w Arabii Saudyjskiej. I, i tu, i tu, znaczy jeszcze Polacy do, do finału, bo to jest drużynowy, drużynowa, drużynowy Puchar Świata, to jeszcze muszą przejść eliminację, ale znając moich kolegów i koleżanki, którzy są w top pięć, to myślę, że bez problemu zakwalifikujemy się do finału.
Więc te mistrzostwa tutaj w Golubiu Dobrzyniu mają duże znaczenie, odgrywają ogromną rolę dla każdego z zawodników.
Tak, mają duże znaczenie i jeszcze z innej strony to jest też pierwszy nasz krok do tego, żeby pokazać miejsce przy Zamku Golubskim, warunki jakie tutaj są, lokalizacja, która jest bardzo dobra dla, dla wielu, dla wielu województw i dla zagranicy, no bo tutaj czy z Gdańska, czy z Warszawy można, można przylecieć do Polski. Chcemy roz, rozpromować, pokazać to miejsce jako nowy punkt na łuczniczej mapie światowej.
Zobaczyli na raz longshot, raz
Miejsce świetne, zaplecze e, socjalne dla zawodników, no i przede wszystkim dolinka, która daje niesamowity widok.
i się nie zdecydowała Natalia na drugi, na ponowienie próby trafienia w longshota.
Widać z jednego miejsca cały przejazd wszystkich zawodników, co nie zawsze jest możliwe. E, no i zarówno tor ten węgierski i koreański, one też są w fajnym miejscu, z zamkiem w tle.
Za to ósma tarcza trafiona. Zbliżają się szybko do dziewiątej.
To bardzo fajny widok, trzeba powiedzieć.
Różowe lotki Sary.
Ciekawy był też poza konkurencją turniejową pokaz zręcznościowy dla publiczności w wykonaniu niektórych łuczników biorących udział w zawodach.
Sebastian Prokop i Kardasz.
W tym czasie organizatorzy podliczali punkty i przygotowywali nagrody dla najlepszych.
Najlepszy otrzyma złotą strzałę, prawdziwie złotą strzałę.
Złota Strzała za zwycięstwo w kwalifikacji generalnej seniorów powędrowała do Anny Sokólskiej z A M M Archery.
Tak jest, to jest zwyciężczyni pierwszych zawodów konnych w łucznictwie konnym przed Zamkiem Golubskim. Brawo, brawo, brawo! Tak, i zobaczcie, jedna z dwóch złotych strzał.
Zwycięzcą i zdobywcą Złotej Strzały w grupie juniorskiej został Sebastian Prokop z klubu sportowego Strzała Opalenie.
Strzała dla najlepszego juniora łucznictwa konnego Zamku Golubskiego w zawodach o złotą strzałę od pana prezesa.
Pierwszy turniej łucznictwa konnego Złota Strzała w Golubiu Dobrzyniu okazał się bardzo bogaty w rekordy. Wielu uczestników uzyskało podczas tego turnieju nowe rekordy życiowe.
I przed państwem cała ekipa konnych zawodów łuczniczych przed Zamkiem w Golubiu Dobrzyniu o złotą strzałę.
Wśród rekordzistów znalazł się Sebastian Prokop.
Gratulujemy wszystkim.
Jego wynik w Golubiu Dobrzyniu okazał się piątym wynikiem w łącznym rankingu światowym seniorów i juniorów.
I cóż, juniorów poprosimy o zejście.
Takich wydarzeń jak to na Golubskim Zamku można oglądać w każdy weekend. Już osiemnastego czerwca odbędzie się bieg o wschodzie słońca, a dwudziestego czwartego czerwca przegląd zespołów ludowych z regionu kujawsko-pomorskiego połączony z degustacją potraw, któremu towarzyszyć będzie wystawa starych ciągników.
Trzydniowy zlot traktorów i maszyn i ciągników starych, połączone z festiwalem zespołów ludowych z całego regionu, a także w niedzielę przyjeżdżają tutaj najstarsze samochody na kilka godzin między jedenastą a trzynastą w niedzielę przyjeżdżają także sam, no, fani moto, motoryzacji. I tuż, tuż niedługo, bo już siódmego lipca zaczynamy wielki międzynarodowy turniej rycerski z udziałem siedmiu drużyn z całej Europy i świata. To jest Włosi, Niemcy, Francuzi, Szwedzi, Finowie, Australia, Kanada. Przyjeżdżają, chcą tu udział brać, także i nas, widzów i kibiców, nie powinno zabraknąć. Zapraszamy.